Ojoj. O kurwa. No hejka, co tam się z tobą dzieje? Czemu jeszcze nie obserwujesz na Instagramie? Co wy myślisz, że my tak za darmo jeździmy? Że my to za darmo robimy? Co wy się tak opierdalacie, leniuchy? No, i żeby mi to było ostatni raz. Zapamiętajcie to sobie. No teraz oglądajcie. Pozdro. Szybciej jestem chyba od nich. O! Ale ślizgawa! Ale ślizgawa!
Kurwa ostro.
No my się dawno nie widzieliśmy, nie?
No. <laughs>
Dobra, lecimy, nie? To tutaj lecimy, nie? W lewo.
I wałem.
O, a wałem? A no dobra.
Chociaż ty.
To na Izbę jedziemy?
Nie, chociaż jedź w prawo i tam. Co?
A no dobra.
No na lotnisko jedziemy, tak?
Dobra, dobra, dobra.
No to jedź tu ten wał, to jedź w prawo i w lewo.
K T M są zapaleni! Ale rzuca dzisiaj! O kurwa! O kurwa!
Co to się stało?
Wyjechałem!
Ale co, gazu dałeś? A idź ty.
Za bardzo miotło. Myślałem, że tak nie rzuci.
No nie, no tam musisz uważać, bo to ogólnie to musisz tak na kierownicę usiąść bardziej.
Hmm. A ty z, z, wjeżdżałeś w zakręt i chciałeś bokiem iść, kurwa. To na prostej trzeba bokiem próbować, żeby miotało.
Kurwa, nic się nie stało na szczęście.
No zobacz to tam.
No dupy nie sprawdzę tutaj. <laughs> Ale czasami przyda się taka gleba, żeby respekt nabrać, kurwa, no.
Bo byśmy to zrobili tak jak my. <laughs>
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. Uh, I wanna live.
Gogle! Nie no, ni chuja, nie wiem co, co zrobić. Wjeżdżalne dla mnie?
No jeszcze tu zobacz, ogólnie ciężko.
Ciężko szynek, czy nie?
Nie. Dwa i pół to fajnie wejdzie.
Widziałem, że droga jest.
Weź podtrzymaj, ja sobie zobaczę. O kurwa mać. Wejdzie chyba. O kurwa maniek. Tu by trzeba było nacelować. Chuj, spróbuję. A, kurwa.
Weju, mało gazu!
Mało trzymałem?
Nie no dobrze, nie, tutaj akurat gdzie ty leciałeś, to jest opona potrzebna.
No.
I tam jest kolejna taka, że
Ale podjazd fajny.
tylko tutaj długo nie można być, nie?
No.
Kurwa, na easy. Czekaj, ej!
Z miejsca zjadę? <laughs> Czekaj, bo Beju lotnik leci teraz. Człowieku, jak to on tu wykurwił, widziałeś? Pa teraz, stój, stój! Tylko się bardziej Beju do tyłu pochyl. Wiem, właśnie o tym samym pomyślałem, miałem się obracać. Dobrze było. Dawaj, Daniel! Nie, dawaj, normalnie. Masz miejsce, dawaj. Dawaj, Beju, lecimy.
W miarę to wyglądało?
No, ale też tak nisko, kurwa.
Co?
Nisko coś.
To trzeba by było S X-em, co pół górki zeskoczyć i
No. Beju to na kurwie leciał, człowieku.
Tak. Nie no, ja to tak wiesz.
Trzeba ją kurwa kręcić.
Ja to zachowawczy, kurwa.
Beju się wyzbył strachu. On nie czuje strachu.
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man now. I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hear me loud. All the crowds repping the sound. I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it one hundred. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life.
Wczoraj na asfalcie jak tak zrobił, to pół błotnika nie ma z tyłu, kurwa.
<laughs> Pokaż błotnik z tyłu. Ojoj. To jest walka o przeżycie. Wjeżdżam. Skatowali mnie tam na polu, skatowali me. Po co oni tu na pole wjechali, skatowali me.
Co?
Po co oni przyszli tam pod pole, skatowali me. Nie. Szymek! Przesadziłeś teraz.
O kurwa.
To tragedia była, co on zrobił, kurwa.
Sorry, Beju.
Teraz to przesadziłeś.
<laughs> Tak odpier...
Sorry.
tak odpier...
Ja myślałem, myślałem, że bokiem poszło.
Kurwa, sprzęty się gotują. Prosto na mnie.
Tego rowu to nie zauważyłem, co wam pokazywałem. To też tylko tak było.
Kociaku?
Ty jesteś taki chujebany.
Ale kurwa, no ja nie chciałem, że nie zrobiłem tego specjalnie. On mnie ujebał?
Nawet nie mam o co wytrzeć.
Co?
Nawet nie mam o co wytrzeć.
Ale co? Czego?
Tylko błota z ryja, kurwa.
To jest na plecy tu. Albo kaptur kurwa z tyłu.
No, daj, ściągaj kasę.
Co za chuj pierdolony.
No kurwa, nie zrobiłem tego specjalnie, no ja pierdolę, myślałem, że bokiem idzie.
No wiem, wiem, nie gniewam się.
No.
Trzeba, ja dzisiaj go myję, nie?
Beju, teraz to cię dopiero skatowali. Ty, bo Beju się tam zatrzymał i do mnie mówi, tam, skatowali mnie.
Ty, ale tam głęboko byłem.
Trzymam.
Jeszcze w tą dziurę mi wleciał.
Poszło do środka.
No. Tam, skatowali me. Tam mnie skatowali.
Pod studią. A nie, naprawdę, Beju, sorry, nie chciałem, myślałem, że to było...
No spoko, taki sport. Dobra, dzięki. Odkupiłeś swoje winy.
Tu, tak?
Nie no.
Oho.
Bo tam woda jest.
Nową oponę ma to chuj.
Nagrałeś to?
Nagrałem.
Zajebiście.
Chyba przesadziłeś troszkę.
Nie chcę się podnosić. A coś kurwa nie chce tak, tak fajnie iść.
No bo tu kolejne są za duże.
Kurwa.
Gdybyśmy wczoraj tu nie jeździli, to by było dobrze.
Pierwszy raz widzę, jak Szymon się wyjebał.
He?
No.
Tak? Pierwszy raz widzisz?
Tak.
E, to już trochę widziałem.
Najlepszym się zdarza.
No tak, wiadomo, kto nie popełnia błędów, ten, który nic nie robi, tak?
Weź sobie tą pompę podnieś chyba. Czy nie? Czy dobrze jest?
He? He?
Tutaj.
Nie, dobrze.
Wow, ale mnie poniosło. Trochę mnie poniosło. <laughs>
Ale dobrze!
Wow. O kurde. Trzeba trochę. Przeholowałem! Świr. Gdzie dalej? A, tu są. To jest dopiero Rajd Dakar.
Nie?
<laughs> Ja tu już się patrzę i <laughs> tutaj ogień.
<laughs> Ja też! Widzę rów, sprzęgło je.
On wali z klamy, ja też, on z klamy, ja też, wypierdolę.
Ja nie walę w ogóle.
Nie?
Nie, no ja tylko gaz trzymam, a on jak od, on jak odbija, to wiesz, drr, drr.
Nie, ja tak delikatnie.
Nie, ja mu strzelam, żeby on trochę podniósł, wiesz.
A Beju mówi łańcuch wyczyścić, żeby miał czysty, zobacz.
On się nie spodziewał, że my tak będziemy jechać chyba.
Nie, tak to nie. Tak to się nie spodziewałem.
Wow! Wszędzie już objechali.
No. Pierwszy raz chyba tak po rowach jeździsz, co? <laughs>
Ale zajebista zabawa, kurwa, tylko szkoda sprzętu trochę.
Ej, tu pierdolisz.
No no, brzmi jakby miał jebnąć.
No przecież my cały czas na tego.
No ja też.
I tylko tak, kurwa.
Ja też.
Tragedia. No jeszcze oponę trzeba skończyć, to wiesz.
No.
To akurat. Lecimy na tamte i przez pole przejebane.
Byleby do chaty dojechał, nie?
To jest.
O, sorry. Teraz nie mogę za nim jechać, bo będzie chciał się odegrać. Wow.
<laughs> Jezioro, kurwa.
Ale zobacz, jaka zabawa, kurwa.
W chuj upalanie.
No, to jest katowanie sprzętu bez litości, kurwa.
Tam my skatowali.
Jak ktoś patrzy tam.
Gdzie? Ale też jakimś komarkiem.
Jak napierdalamy tu cały dzień. <laughs>
Ale to jest taka odcina, kurwa.
To daj spokój. Nigdy tak w pizdę nie dostał.
Zawsze musi być ten pierwszy raz.
Ja ci mówię, że ty się nie spodziewałeś pola po kolana wody wszędzie, kurwa.
No właśnie.
Zagotował się.
Nie, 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 trawa kopci się na wydechu. A,
Uuu.
Nie, ale jeszcze to jest kopci, bo jeszcze jest, kurwa.
Jeszcze jest czas kopcić.
Tak.
Się gotuje.
No jak nie, zagotował się, jebie, płynę.
Gogle przetrę i jadę.
Ja nie będę palił.
<laughs> Szymek ma nową akurat oponkę. Nie no, z tymi goglami to lipa straszna.